To największe i najbardziej prestiżowe wydarzenie charytatywne w Europie, łączące świat sztuki, biznesu i filantropii. Organizatorami wydarzenia są Rafał Brzoska i Omenaa Mensah. W ciągu ostatnich trzech lat fundacji udało się zebrać ponad osiemdziesiąt pięć milionów złotych. Ze mną jest Rafał Brzoska, założyciel InPostu. Czym spowodowany jest tak duży sukces?
Szanowni Państwo, myślę, że sukces wynika z tego, że jeżeli chce się robić rzeczy z sercem, pomagać innym i angażuje się do tego olbrzymią ilość czasu, tak jak robi to moja żona ze swoim zespołem, pracując dwanaście miesięcy nad przygotowywaniem właśnie tej wielkiej aukcji charytatywnej, która będzie w tym roku miała miejsce siódmego czerwca, a ten wernisaż jest pokazaniem, otwarciem tak naprawdę i pokazaniem dla wszystkich, zupełnie bezpłatnie. Każdy może przyjść, zobaczyć światowej klasy piękne dzieła, bo to jest bardzo ważne, co nas łączy. To są piękne dzieła, to jest estetyczna sztuka, która nam się podoba. To łączenie właśnie tej sztuki z celem, którym jest pomaganie, a pomagamy potrzebującym, właściwie gwarantuje sukces, ponieważ polski biznes dojrzał do tego, żeby dzielić się z innymi, otworzyć swoje portfele, licytować te dzieła sztuki, wiedząc, że co roku pobijamy ten rekord. W zeszłym roku to było ponad czterdzieści pięć milionów złotych, sumarycznie, tak jak pani powiedziała, już osiemdziesiąt pięć. Liczę w tym roku na kolejny rekord.
Pan jest z takiego zdania, że warto głośno mówić o tym, że pomagamy i by promować pomoc.
Absolutnie tak. Skromnym trzeba być. Na co dzień, w swoim codziennym życiu. Trzeba umieć dostrzegać piękno innych, trzeba umieć dostrzegać potrzebujących, ale też trzeba umieć się dzielić. Jeżeli ktoś chce pomagać po cichu, niech to robi, ale niewątpliwie pomaganie w biznesie wymaga trochę takiej, takiego impulsu. W biznesie ze sobą konkurujemy. Jeżeli polski biznes zacznie konkurować w pomaganiu, to ten impact społeczny będzie również większy, więc nie wstydźmy się tego. To nic złego, że ktoś, kto całe życie pracował, zwłaszcza mówię, mówię tutaj o moim pokoleniu, pracowaliśmy uczciwie, niczego nie odziedziczyliśmy, niczego nie ukradliśmy, nie braliśmy udziału w żadnej em, rabunkowej prywatyzacji, żeby budować nasz biznes. Wszystko zostało osiągnięte własnymi rękoma, więc dlaczego mamy dzisiaj nie móc się dzielić tym wszystkim z innymi? Dlaczego nie możemy być dobrym znakiem dla, dla tych, którzy nas obserwują? Uważam, że to nic złego.
Zaczął się pan inter- interesować sztuką. To jaką sztukę pan lubi najbardziej?
Od razu mówię, nie jestem żadnym specjalistą. Nie spędzam czasu studiując tą sztukę. Staram się patrzeć na artystów, między innymi również tutaj, których widzimy, przez pryzmat tego, czy ta sztuka mi się podoba.
I jeżeli mam powiedzieć, co naprawdę mi się podoba i chciałbym was zachęcić do przyjścia i zobaczenia tego w ogrodach Wilanowa, to są przepiękne rzeźby Manolo Valdeza, artysty, który, który tworzy swego rodzaju madonny, ale z różnych materiałów. Niektóre są ze szkła wyglądającego jak bursztyn i można zobaczyć to właśnie w Galerii Północnej. Tutaj z frontu mamy z kolei brąz. Z każdego materiału ta Madonna wygląda inaczej. A do tego ta sztuka afrykańska, która powstaje ze śmieci e, zbieranych przez artystów, z których tworzą na przykład z worków jutowych, e, które służyły do transportu węgla, ryżu czy, czy ziarn kawy, powstaje sztuka. E, z wyrzuconych przez morze śmieci powstaje sztuka. Więc mamy dwa efekty. Pierwszy, pokazanie, że można zrobić sztukę z czegoś, co zaśmieca środowisko, a z drugiego, z drugiej strony to pomaga przez pryzmat tego, jakiej wartości są te dzieła. Niektóre z dzieła afrykańskich artystów są dzisiaj sprzedawane na światowych aukcjach za milion dolarów i więcej. Więc musi się sztuka podobać, po prostu.
I podoba i tutaj też w jakiś sposób edukuje.
Edukuje i właśnie dlatego te warsztaty, które będziemy przez najbliższe dwa miesiące organizować, aby też młodzież mogła zobaczyć, że, że sztuka nie jest czymś abstrakcyjnym. Moja mama zawsze mówiła, daj, a będzie ci dane. I e, w moim przypadku nie ukrywam, że przez ostatnie trzy aukcje prywatnie podwajamy wartość, e, wartość wylicytowanej kwoty, czyli w zeszłym roku przeznaczyliśmy ponad dwadzieścia milionów złotych prywatnego majątku, by zasilić właśnie te fundacje, które z nami współpracują i pomagać innym. I ja mam takie wrażenie, że im więcej oddaję, tym więcej gdzieś tam po prostu wraca do mnie. Więc zdecydowanie ma pani rację.
A z pieniędzmi też tak jest? Oczywiście nie mówię, żeby tutaj być rozrzutnym.
Nie, absolutnie właśnie o tym mówię, że mam wrażenie, że nawet czasami w sposób zupełnie niezamierzony gdzieś tam zainwestowane środki, czy to w jakiś startup, czy w jakąś firmę, w którą zainwestowałem dawno temu, nawet nie licząc, że, że ten zwrot będzie ponadprzeciętny, okazuje się, że to był strzał w dziesiątkę. Więc absolutnie dzielmy się z innymi, dobro wraca, wraca w postaci wdzięczności, uśmiechu, zdrowia, a czasami również finansowo.
Co jest bardzo ważne, proszę Państwa, ja zapraszam wszystkich do tej, na tą wystawę. Wstęp jest wolny, przez dwa miesiące można obejrzeć światową sztukę. E, Jest, wystarczy wejść do Wilanowa, bo obejrzeć przepiękny nasz, piękny barokowy, jedyny tak piękny barokowy pałac w Polsce i wejść do oranżerii, gdzie jest piękna wystawa sztuki nowoczesnej. Ja zapraszam wszystkich, wejście za free.
A jak pani rozpoczęła tę inicjatywę? Czy od zawsze było, była w pani taka chęć pomocy innym?
E, Ci z Państwa, którzy mnie znają, wiedzą doskonale, że Przez wiele, wiele lat byłam prezenterką pogody, ale w pewnym momencie swojej kariery stwierdziłam, że chciałabym coś więcej zrobić. Myślę, że popularność, na popularności się nasze życie no, nie może kończyć. Jeśli mamy szansę wykorzystać ją w słusznej sprawie, to to czyńmy. I ja tak po prostu zwyczajnie uczyniłam i cieszę się z takich decyzji i zamierzam je kontynuować do momentu, do kiedy będę miała na to siłę.
Czyli można powiedzieć, że z wiekiem zauważamy inne, wyższe wartości i przestajemy, patrzy- przestajemy patrzeć tylko na siebie, ale też, że są wokół inni.
Brawo, jest Pani młodziutką osobą i cieszę się, że, że Pani to wychwyciła. Tak, pewnie dwadzieścia lat wstecz nie byłabym gotowa na, na takie, takie poświęcenie tak naprawdę w słusznej sprawie dla innych, dla potrzebujących, dla tych, którzy nie mają niczego w życiu, ale jestem wielką, tak naprawdę myślę, że w ogóle większość z nas jest wielkimi szczęściarzami, że urodziliśmy się w tej szerokości geograficznej, że mamy piękny kraj, że mamy piękne możliwości i, i jeśli jesteśmy zabezpieczeni w tych podstawowych formach, warto coś dać od siebie, bo każdy ma coś, co może dać drugiemu człowiekowi. Czasami to jest czas, czasami są to pieniądze, które trzeba przekazać na cele charytatywne, a innym razem to jest godzina lekcji angielskiego, na przykład dana przez naszego stypendystę. Zawsze jest coś.
Czyli tym bardziej w czasach dość mocno egoistycznych, patrząc na portale społecznościowe, warto rozejrzeć się naokoło i dostrzec właśnie innych i poprzez to wy pomagacie i promujecie tę pomoc.
Tak, i cieszę się, że jesteście dzisiaj tutaj z nami, bo pewnie kilka lat temu ktoś by powiedział, no ale jak? A ja uważam, że każda tak naprawdę telewizja, która chce mówić o rzeczach dobrych i mądrych, powinna towarzyszyć takim inicjatywom, więc bardzo Wam za to dziękuję, cieszę się i pozdrawiam wszystkich widzów <laughs> Republiki.
Bardzo ci dziękuję. Dziękuję ci, Omeno, bardzo za rozmowę. Bardzo dziękujemy również za zaproszenie i życzymy, by fundacja dalej się rozwijała i niosła pomoc innym, bo to tutaj i dzisiaj jest najważniejsze.
Tak.
Jeżeli chodzi o te dzieła sztuki, które tutaj można zobaczyć, to naprawdę jest to światowa klasa. To jest rzeczywiście coś, co y, bardzo często trafia do muzeów i właśnie bardzo klasycznych budowli za granicą. W Polsce ten trend, żeby pokazywać w tak zwanych dawnych wnętrzach sztukę nowoczesną, dopiero wchodzi. Ja to bardzo lubię, widzę to w Paryżu, widzę to w bardzo wielu różnych miejscach. Berlin jest takim też bardzo dobrym miejscem do tego. Sam jestem kolekcjonerem sztuki. Mamy w tej chwili, jeżeli chodzi o kolekcję książąt lubomirskich, ponad dziesięć tysięcy dzieł sztuki. Jest to jedna z największych kolekcji w tej chwili prywatnych w Polsce. No trochę wracamy, można powiedzieć, do tych czasów dawnych, kiedy rzeczywiście ta kolekcja nasza rodzinna była bardzo duża. Współpracujemy też z Wilanowem, bo między innymi w Pałacu w Wilanowie mieści się y, obraz y, na kolekcji tak zwanej stałej z naszej y, kolekcji, który tutaj jest pokazywany właśnie maźnięty pędzlem Leonarda da Vinci.
No właśnie, wspominałeś o tym obrazie, jaką ty sztukę lubisz najbardziej?
Ja muszę powiedzieć, że zawsze byłem za sztuką tak zwaną klasyczną. Wychowywałem się wśród portretów przodków, zawsze to były y, twory oczywiście polskich, częściowo takich jak Lenz Malczewski, który był wychowankiem w ogóle mojej rodziny i malował, można powiedzieć, był nazywany szkodnikiem u nas w rodzinie, bo malował na wszystkim, co się dało, nawet na ścianach.
Jak to prawdziwy artysta.
Natomiast, <laughs> jak to prawdziwy artysta, dokładnie. Natomiast y, powoli zacząłem się uczyć sztuki nowoczesnej. To nie był łatwy proces, ale teraz jestem ogromnym, muszę powiedzieć, admiratorem chociażby y, no, jednego chyba z najlepszych y, i takich performerów, ale artystów, y, czyli Damiana Hirsta. Y, Damian Hirst właśnie z tego okresu, co, co Koons czy Ai Weiwei chociażby, którego też zbieram, czy chociażby no, jeden z takich, muszę powiedzieć, awangardowych, bardzo ciekawych, może trochę w Polsce nieznanych, Karel Appel. W Holandii jest w ogóle jego muzeum. Także muszę powiedzieć, że ten tak zwany styl Kobra, który tutaj w Europie funkcjonował w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, a w Polsce nie jest znany, uważam, że powinien być właśnie u nas pokazywany. Także sztuka nowoczesna tak, aczkolwiek trzeba się jej nauczyć.
Warto mówić głośno o tym, że pomagać trzeba.